Cześć, zapraszam Was do sklepu Rowertour w Bydgoszczy przy Łużyckiej. Chodźcie. Cześć, mam na imię Tomek. Dzisiaj jesteście w sklepie Rowertour na ulicy Łużyckiej w Bydgoszczy. Zajmujemy się sprzedażą i serwisowaniem rowerów, o czym już pewnie słyszeliście. Natomiast w tej naszej części chciałem Wam pokazać, jak wygląda w miarę dobry podobno w mieście sklep rowerowy. W ofercie mamy rowery w każdym zakresie i cenowym, jeżeli chodzi o ich przeznaczenie. Staramy się naszym klientom przedstawić kompleksową ofertę zarówno w rowerach dziecięcych, miejskich, popularnych, elektrycznych. Dużą część naszej sprzedaży stanowią rowery grawitacyjne. Tu jeżeli chodzi o dostępność, staramy się mieć pełną ofertę Dartmoora, zarówno w rowerach czysto streetowych i dirtowych, jak również w rowerach grawitacyjnych. W naszym portfolio są rowery od Meridy, Rometu, wspomnianego Dartmoora. Mamy w ofercie rowery elektryczne marek Winora i Haibike. Z tych jesteśmy szczególnie zadowoleni, bo możemy zaprezentować pełną ofertę rowerów od turystycznych, miejskich, poprzez rowery do ciężkiego enduro. Możecie nas kojarzyć z, ze wsparcia i organizacji różnych imprez rowerowych. Od wielu lat jesteśmy mocnym wsparciem dla maratonu w Puszczy Bydgoskiej, na który serdecznie zapraszamy. Podobno najbardziej interwałowa trasa w tej części Polski. Poza tym pomagamy chłopakom na dircie i streecie i tutaj też zawsze mogą liczyć na nasze wsparcie, nie tylko finansowe, ale również i zaplecze sprzętowe.
Witam, mam na imię Rafał, jesteśmy w serwisie Rowertour w Bydgoszczy przy ulicy Łużyckiej dwadzieścia siedem. Nasz serwis zajmuje się tak naprawdę naprawą każdego roweru, od dziecięcych poprzez trekkingowe, miejskie, górskie, czyli M T B potoczne, do szosowych, gravelowych i tak dalej.
Tak naprawdę naprawiamy każdą część w rowerze, czyli od wymiany łańcuchów, dentek potocznie, poprzez zaplatanie kół, serwis amortyzatorów, piast wielobiegowych, elektronicznych przerzutek D I dwa jak w tym rowerze, czyli diagnostyka, update. No tak naprawdę nie ma u nas żadnych tajemnic. Jeżeli chodzi o to, jaki jest dobry serwis, no to nie powiem, że szybki, no bo jeżeli ma być dobrze, jakościowo wykonana praca, no to czasami trzeba chwilę poczekać. Jako Shimano Service Center mamy dostęp do większej ilości części. Mamy również co roku, a przynajmniej raz do dwóch razy w roku szkolenia, czyli wiemy o najnowszych produktach, wiemy, jak je naprawiać, serwisować. Dzięki temu tak naprawdę nie ma u nas tajemnic.